Widzowie, witam na kolejnym odcineczku z G4 Skinsa, jednak jeszcze przed startem musicie zobaczyć mega ważną rzecz.
Siemano widzowie, jeszcze przed rozpoczęciem filmu chciałbym poprosić was o zostawienie suba, a ponad 80% z was tego nie robi, a każdy sub motywuje mnie do tego, aby robić jeszcze lepsze filmy i wpierdalać więcej hajsu na stronę. Także dobra, koniec tego gadania i lecimy z odcinkiem.
A mianowicie wczoraj na live'ie ni stąd, ni zowąd dołączył do nas Bandura, z którym zagraliśmy i zaraz się przekonacie.
<laughs> Nie, nie będę robił ankiety. Dobra, proszę.
No to co, teraz czekasz na człowieka jakiegoś?
Tak.
Sigma.
No co? No dobra.
O co?
No to ja proszę.
Dołączył jakiś B4.
Ja muszę to wygrać, muszę to wygrać, błagam. Monster Mashup, ale gówno. Dobra, Space Vault, ta skrzynka nie może mnie zawieść.
Ej, znowu.
I nie zawodzi.
Uuu!
Nie zawodzi. Tak jest, Marble Fading, dobra, Luxury Knife.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Okej, Flip na pewno też jest lepszy.
Ładnie, ładnie.
Flip Knife Autotronic, ładnie.
Dobra, proszę, i teraz Eternal, nie zdymaj, nie zdymaj.
I ostatnia, że mu jakiegoś nie dało.
Dobra, to samo,
Wygrałeś.
No jest win.
wygraliśmy. Ale to nie jest jakiś świetny chyba win.
Easy.
Nie no, jest 2K na
No dwa koła.
A dobra, jednak jest.
plus.
Myślałem, że gorzej to wygląda. Jezu, tak.
To co, jeszcze all in, back to back?
Nie.
Więc tak, udało się wygrać, było to tam 6,5 tysiąca. Bitewka całkiem, całkiem niezła, jednak nie uchroniło nas to przed praktycznym wyzerowaniem się na live'ie, więc dzisiaj spróbujemy wygrać dużo pieniążków. A jeszcze przed rozpoczęciem bitewek do wygrania dzisiaj jest oto taki kałaszek za 12. Wydaje mi się, że bardzo w porządku. Sam bardzo długi czas używałem właśnie Elite Builda do kałaszka. Jest to taki prosty skin, ale wydaje mi się, że osoba, która wygra, na pewno się ucieszy. Lecimy już do bitew. Pierwszą bitewką, jaką sobie zrobimy dzisiaj, niech będzie to... Może zacznijmy od skrzynek tutaj. Przetestuję wszystkie skrzynki panów prosów, bądź eksprosów. I do tego rzućmy jeszcze na koniec Mastera i Maze'a, żeby taka bitwa za 270 zł fajna wyszła. Czy za 760 chciałem powiedzieć. Proszę, dodajemy bociki i lecimy. Łyknę sobie jeszcze wodę. Bot chat, bot Ryan. I jazda. Pierwsza skrzynka Szpero. Ze Szpera dostajemy gówno, a bot chat dostaje 155 zł, także Szpero nam nie oddał. Teraz Michu. Z Micha tak samo lipa, złotówka, bot chat tutaj już kolejna stuwa, także nie fajnie. Hyper, Moonrise też nie będzie świetny. Straszne są te skrzynki z tego, co widzę, bo to cały czas złotówka leci. Nie mam pojęcia tutaj szczerze. Okej, 87 zł Cortikera, nie zwróciłem uwagi, ładnie.
Oj, jakby takie leopardy dropnęły, niestety. Cały czas dostaję środek, cały czas itemki dostaję środek, więc nie fajnie. Tutaj chyba całkiem nieźle. Okej, Factory New to bardzo ładny drop. I teraz, bardzo ważne, no trafiamy Falena, a Falen nie jest najdroższym stickerem. I teraz pytanie, czy Maze nas uratuje? Na pewno nie. Przegrywamy niestety tę bitwę, bot trafia, nóż. Ale całkiem, całkiem dobra bitwa, fajne pieniążki tutaj były. Szkoda, że nie udało się wygrać. Ale dobra, przyszpąćmy w takim razie jakąś jeszcze jedną bitewkę. A może skoro Bandura dołączył do nas, to otworzymy właśnie parę bandur na start, 4 za 40 zł. I zarzućmy Wronek Ice King. Nie, i nie będziemy dalej podbijać. Na dwie osoby. Taka bitewka. Skrzynkę Wronek całkiem lubię, Ice Kinga, no nie jestem przekonany, tutaj naprawdę różnie może dropnąć, chociaż my chyba z tej skrzynki wylosowaliśmy motylka bodajże. Nie, to nie z tej skrzynki, nie z tej skrzynki poleciał motylek. Ale i tak mam nadzieję, że będzie dobra. Dobrze, i co? Bandura na start zabrał. I to całkiem sporo, bo tylko 7 zł. Dobra, daj coś na lewo, kolego. O, jest ładny digielek, ten digielek 75 kosztuje, także już jest całkiem nieźle. Kolejny Bandura daje nam AWP-kę. Za siódemkę w Wellwornie. Myślałem, że lepszy stan chociaż się trafi. I na sam koniec... Okej, to jest Black Laminat. Ja myślałem, że to siatka Safari, także bardzo ładnie. Teraz Wronek, niestety trafiamy. Chociaż nie są takie najtańsze. I teraz Ice King, uratuj, proszę. Powinniśmy... To jest Darkwater? Ale mamy to! Mamy to. Piękna bitwa. Wow. 3000. Elegancko. Myślałem przez chwilę, że to Bazyliszek i już jest pewna wygrana, ale jak zobaczyłem Darkwater, się przestraszyłem. Jednak ta Nawaja Doppler coś kosztuje. Także elegancko mamy wina. I co, posprzedawajmy w takim razie te itemki. Zostawmy sobie koski. I proszę pamiętać o tym kałaszku dla was, żeby cały czas go tutaj trzymać. Dobra, mamy ładną bitwę pierwszą wygraną. To teraz zróbmy nie jakoś konkretną, taką troszeczkę na przepałkę mógłbym powiedzieć. Za około 200-300 zł bym chciał zrobić. Rzucimy sobie robo, a zróbmy procentówkę, ogólnie skrzynki procentowe. Coś takiego. Jeszcze na start zarzućmy tymi. Tutaj są takie skrzynki bodajże. One są za dyszkę. O, te. 10 takich możemy rzucić. Czy jest tu jeszcze jakaś procentowa skrzynia? 10% Asimov teoretycznie moglibyśmy to rzucić. Dorzućmy jeszcze Richa. Taka. I na koniec Holy Moly. Wydaje mi się, że całkiem ciekawa może nam wyjść bitwa.
Dobra, a więc tak wygląda bitwa. Zrobimy sobie ją na czterech graczy. Po prostu, potwarta. Jak ktoś trafi, to rozpieprzy system, resztę zgarnie, więc... Dobra. Przywołujemy boty i jazda. Bot Chad, bot Arnold, bot Ryan i jazda. Kręć się. 4,20% na coś lepszego. Tutaj oczywiście nie oczekuję jakichś fajerwerków. Pewnie jest szansa, że wylecą same, same zielone jabłuszka, ale zobaczymy. Druga nic. Trzecia również nic. Czwarta również nic. Piąta również nic. No jakby taki White Lotus tutaj poleciał. Naprawdę byłoby nieźle. Szósta również nic. Więc najprawdopodobniej to poleci chyba do skipa absolutnego. O, jednak poleciał jakiś kałaszek, tylko za stówę dla bota Chada. Także coś niby z tego można trafić, ale no ciężko. Patrząc po tych procentach, no nie leci to często. Ewentualnie jeszcze Galil może czasami polecieć, ale tego White Lotusa to nawet nie liczymy. Niestety, 10 razy dostaliśmy zielone jabłuszko. Teraz skrzynka Rich. Monkey Business tutaj dobrze dało, po prawej stronie. My dostaliśmy zdecydowanie najgorzej. Tutaj tak samo niestety tragedia. 777% lucky. Zobaczmy. Niestety, chyba szczęście nie jest zdecydowanie naszą mocną stroną. Teraz 10% knives. I bot chat znowu dostaje nóż, więc najprawdopodobniej to będzie GG. Chyba że teraz jakimś cudem wyleci nam Howl. Nie wypada. Niestety przegrywamy. Przegrywamy, nic nie trafiliśmy. No ale to była taka bitwa, no po prostu potwarta, jakby ktoś coś trafił, to by ktoś coś trafił. Mimo że tam tylko dwa itemy dropnęły, to i tak było widać, że bot chat robił razy 4, więc no niestety. Dobra. 10% kałach na start. I teraz gruba bitwa do 1000 dobijemy na pewno. Rzućmy taką skrzynkę, taką skrzynkę i na koniec na przykład Space Vault już tak totalnie na farta. Na dwóch graczy za 2000 zł, proszę. Tutaj muszą być fajerwerki. Oczekuję fajerwerków, bitwa grubaśna i lecimy. Och, taka złota arabeska jakby znowu trafiła do mnie. Fajnie by było. <laughs> Dobra, jazda.
Niestety z pierwszej siatka biedy. Zobaczymy, czy z drugiej. Z drugiej niestety również siatka biedy. Te procenty widzę, że tutaj nie są zbyt przyjazne. Glacial Rider daje bardzo, bardzo słaby drop. I teraz mamy Blackbirda. Blackbeard. To jest chyba ok, ale nie wiem, czy to nie będzie droższe. Niestety. I teraz Space Vault. Błagam cię, rzuć czymś solidnym. Skeleton Knife. 2200. Pięknie. Trafiamy Skeletona i kończymy ten filmik najprawdopodobniej profitem. Jeszcze to wszystko policzę. Jeszcze itemki nie przyszły. Dobra, sprzedamy na razie to i zaraz wam daję znać, jak wygląda profit. A więc mamy 7000, także całkiem... Oj, powtórzyłem bitwę. Także całkiem dobrze. Ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Trafiliśmy Skeletona, wygraliśmy z Bandurą, elegancko. Trzymajcie się ciepło. Siema!